A jeżeli chodzi o to, kto będzie miał mniej pieniędzy, kto będzie miał więcej pieniędzy, to myślę, że ciekawą bardzo sprawą jest wydarzenie, które odbyło się piątego maja, teraz w Stanach. Otóż była to gala zamknięta dla mediów, e, którą zorganizowała e, taka inicjatywa, która zwie się, słuchajcie, MAGA Incorporated. E, Incorporated, tak?
Incorporated.
To jest... Był to też fundusz taki wyborczy, jeden z wielu Donalda Trumpa. Na ten fundusz wyborczy wpłacali miliony dolarów ludzie, którzy potem dostali miejsce w amerykańskiej administracji. Wpłacał, wpłacił Howard Lutnick, dziś sekretarz handlu, prawie dziewięć milionów. Linda McMahon, czyli sekretarz edukacji dzisiejsza, wpłaciła ponad dwadzieścia milionów. Inne osoby też wpłacały. No i teraz ta organizacja MAGA Incorporated zorganizowała obiad, taki, taką galę, na którą wejście, jak dowiadujemy się z zaproszenia, do którego dotarli dziennikarze, kosztowało półtora miliona dolarów. Gala, na której no obecny był, obecny był, tak mi się wydaje, no za półtora miliona to już powinien być obecny prezydent Trump. I tam rzeczywiście trzeba było głęboko sięgnąć do kieszeni, aby uzyskać wstęp, ale to nie jest wszystko, bo jeszcze w tym miesiącu będzie też kolejna gala w prywatnym klubie prezydenta, który się nazywa Trump National w Waszyngtonie. I tam z kolei lista gości zostanie oparta na tym, kto ma najwięcej Trump coinów. To znaczy, mówiliśmy w tym odcinku w dniu inauguracji Donalda Trumpa, że Trump wypuścił swój meme coin, wypuścił kryptowalutę, która nazywa się znaczek dolara Trump i na tę galę, na której również będzie Donald Trump, będą mieli wstęp, będzie miało wstęp dwieście dwadzieścia osób, które mają najwięcej, zebrały najwięcej Pokemonów, tak.
Zebrały najwięcej.